Cześć. Szalone dni, szalone energie, kontynuacja. Taka dzisiaj obserwacja moja, że twoje tobie nie ucieknie. Nigdy. O, ta bransoletka tutaj czarna z lawy, to jest przykład. Przez ostatni rok byłam w sklepie, w którym ją sprzedawano. 3 razy moja dusza chciała ją kupić i 3 razy mózg odmawiał. Mózg mnie przekonywał, że nie warto. Jeden raz nawet przy kasie po prostu zjadłam i oddałam. Dzisiaj przyszłam do sklepu, znów mnie tam przyciągnęło. Pozornie chciałam słodyczy, pewnego rodzaju słodyczy. Kupiłam słodycze i dalej mnie wciągnęło niczym w trójkąt bermudzki, w ten kącik, gdzie te bransoletki są. Rok temu było ich tam z 25. Ta podobała mi się najbardziej. Nie kupiłam jej 3 razy. Dzisiaj została tylko ta bransoletka, jeszcze jedna, którą mierzyłam, z wszystkich tych, które początkowo tam były. I dzisiaj ją kupiłam, nie mogłam już się powstrzymać. Po prostu bardzo ją już chciałam kupić i kupiłam i żadne ale mózgu nie pojawiło się. Co to dowodzi? To dowodzi jedną rzecz, że nawet bransoletka, która nie ma mózgu swojego własnego, którą potencjalnie może każdy kupić, która znajduje się w sklepie cały czas, codziennie, przez rok, ale z jakichś powodów jej nie kupią, jeżeli ona jest pisana tobie. Co dopiero mówić o wydarzeniach, o ludziach, którzy i które są wyjątkowi. To, co jest pisane dla ciebie, tobie nie ucieknie. Pamiętaj o tym. Ilekroć masz rozterki, męczy ciebie wewnętrzne uczucie, jakieś smutki, wspomnienia. Ilekroć czujesz te wszystkie niespokojne chwile, przypomnij sobie o tej oto bransoletce. Ponieważ to, co twoje, nikt tobie nie jest w stanie zabrać. To prawo jest ponad wszystko, co się wokół dzieje. To jest bardzo ważne, o tym pamiętać.